Witamy się z Państwem w dniu następnym, kolejnym już z naszych zmagań z siedliskiem. Sylwia sobie wcina, a ja zrobię unboxing. Przyszły do nas wiertełka. Wiertełka będą wykorzystane. No, chyba będą się Cię poprosić, bo będzie mi ciężko. Będą wykorzystane jako do robienia otworów pilotażowych, żeby troszeczkę ulżyć wkrętarce i żeby lepiej nam się no, wkręcało te, te wkręty ciesielskie, te legary główne. A że będzie ich pewnie parę tysięcy łącznie, tak myślę, tych wierteł, tych otworów, to dobra, trzeba zobaczyć, ile czego jest. Aha, bo oni to poukłada, po, posortowali, fajnie. To tak to wygląda, na tym chyba najbardziej nam zależało. Czyli trzy sztuki, te same cztery na czterdzieści. E, mamy tam wkręty szóstki i ósemki, także nie powinno to jakoś tam przesadnie wpłynąć, a dzięki temu wkręt będzie się lepiej wkręcał. E, wszystkie są przedłużane. No i co? No i chyba tyle. Nie ma co tam zbytnio gadać. Bierzemy się za robotę. Tak, Pani Sylwio?
Mhm.
Oh, jestem wykończony. Nie dosypiam. <laughs> Ale dalej szczęśliwy. Idziemy działać.
Co robisz, majster?
Nie wiem. Nie no. Mamy te multipłaty. O kurde, ale podwinąłem. Na jednej, na każdej z nich jest ile? czterysta siedem chyba otworów.
Jakoś tak.
Jakoś tak, no dużo w każdym razie. Czyli dwa kołeczki potrzebne, albo przynajmniej jeden. I e, no gdzieś tam mamy w planach wierzbę. Ponieważ, ponieważ, ponieważ jak nakierujesz tam, widzimy, że jest, jest co, co zagospodarować. Jest ziemia. A! sześć tysięcy tam pięćset metrów. E, więc sobie zrobimy sadzonki wierzby. Tylko na razie wierzby nie mamy, ale sobie już przygotujemy. Przygotujemy sobie agrowłókninę i to, żeby to tam się trzymało, żeby było podniesione, żeby nie zalało tego. Tak, wiatr nie zwiał.
Tak?
Część przeniesiemy do tunelu, część tutaj, zobaczymy, co lepiej rośnie. Na razie to są testy. Jak widać, ten tunel też ledwo stoi, ale na testy się nadaje i jak widać, wszystko pięknie rośnie, nie?
Rośnie.
No, więc nie przedłużamy, wsypujemy ziemię do, do nich i, i przygotowujemy już na nadejście sadzonek. Tak, proszę panią?
Tak, proszę pana.
No i dobra, no i działamy.
I witamy Was z powrotem. Ja tak szybciutko wytłumaczę, co robimy.
Tak jak mówił wcześniej Adrian, przygotowujemy sobie multiplaty pod sadzonki i wpadliśmy na taki genialny pomysł. Oczywiście Adrian wpadł, jak zwykle. Dogadał się sam ze sobą i wyrzucił z siebie.
Dobra robota.
Tak, dobra robota. Oprócz tego, że przygotowujemy te multiplaty, czyli wysypujemy je ziemią, to ziemię też sypiemy pod spodem na agrowłókninę. W razie gdyby się roślinka zakorzeniła, to żeby miała więcej przestrzeni, tak?
Żeby wilgoć.
I żeby była utrzymana wilgoć, tak. Te...
Żeby przewiewu nie było, nie? I tak, żeby nie parowało za szybko.
Pokaż od spodu jedną tą paletę. O, bo one mają takie...
Malutkie, nie? Ale ogólnie to ta jest dużo porządniejsza, nie?
No.
Niż...
Ale niż te plastikowe, tylko że to są takie mikruski.
Tylko że, no co to jest? To, to, to takie... No ale do wierzby, nie? Więc no... Y... Wszystkie chwasty będą od razu widoczne, bo wierzba to będą gałązki. Mam nadzieję, że uda nam się tyle sztuk, no bo jeżeli jest tam pięćdziesiąt sześć palet razy czterysta, to jakaś kosmiczna liczba wyjdzie tego.
No, kosmiczne. No ale co? Może ktoś będzie chciał sadzonkę wierzby piękną, na szczęście.
<laughs> O ile nam wyrośnie.
O ile wyrośnie, a wyrośnie. Na jakie o ile wyrośnie?
Dobrze.
Cofnijmy się o trzy sekundy w tył.
Teraz to podlejemy. Wytłumacz jeszcze, dlaczego więcej ziemi jest.
Tak, jest więcej ziemi, żeby to podlać i żeby ta ziemia w tych y, mikruskach się fajnie osadziła.
Dokładnie.
Y, I Adrian oczywiście robi tą środko, ten środkowy rządek i co robi? I niszczy moją pracę w pierwszym rządku. No normalnie, zawsze tak robi. Nieważne, że ja tam robię. Ja sobie tam postawię skrzynkę, tak? Oż ty gadzie. No dobra. Kończę gadać, bo Adrian mnie dogonił, także zaraz będzie, że zrobił więcej, a ja jak zwykle nic nie robię.
Liść. O! Cieszę się, że to powiedziałaś.
Nie masz mikrofonu, to i tak cię nie słychać.
To będzie słychać.
<laughs>
Dobra, witamy się z Państwem. Nie kupujcie tej kurtyny. Jest średnia, prawda, Sylwia? No, ale skoro już mamy te trzy sztuki, to już ją montujemy tutaj. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak to mniej więcej wygląda. Teoretycznie dwadzieścia tysięcy tych komóreczek będzie. A co się przyjmie? Nie wiadomo. Nie wiemy, zobaczymy. Ocenimy. Najpierw to trzeba to posadzić najpierw. To będzie też wyzwanie. Kidziuś do nas przyszedł. Sylwia usuwa chwasty. Kidziuś pomaga. Chcesz coś powiedzieć?
Tak, że to jest piołun bodajże, jeżeli dobrze kojarzę z dzieciństwa.
Piołun, tak? Sylwia mówi, że to jest piołun i że się pleni.
I rośnie.
Tak, i jest tego mnóstwo tam. O, idzie tygrys, o, idę. Dzień dobry.
Witam się z Państwem. Witam się, witam się. Cześć, kochany, cześć, mordeczko moja. Co tam Sylwia przyniosła?
To jest piołun.
Na pewno. O, jest chwast przede wszystkim.
No chwast.
No i to jest naj, najistotniejsze. Dlaczego krzywdzisz Kiciusia? Jest bezduszna. O, nie ma emocji, nie ma duszy, po prostu. <laughs> Dobra, widzimy się za parę minut, jak zrobimy jakiś postęp. Tak? Idzie Kiciuś.
Taki jestem piękny, różowy nosiaczek. Taki jestem piękny. Taki jestem piękny, taki jestem.
Dobra, witamy się z Państwem. Eee, no trochę nie wyszło, mimo że
To się wyszło, tylko coś...
wyszło i nie wyszło. No opowiadaj. Co tu nie wyszło?
Wszystko tu fajnie wyszło, pomysł świetny, agrowłóknina świetna, tylko ten natrysk do, za przeproszeniem, dupy.
<laughs> Ta, no.
Bo gdyby on działał tak, jak ma działać i tworzyłby mgiełkę w środku, to byłoby...
Mgiełka jest na, na trzech y, pierwszych.
No ale jest ich dwadzieścia.
A jest dwadzieścia, tak. No.
Natomiast y, wypłukuje nam wszystko z multipalet.
No. Tak.
Tam dziurkę zrobiłeś, to może uda ci się pokazać, że tam, gdzie się woda skrapla, no się krapla, tam, gdzie woda leci kropelkami, wypłukało już całą ziemię.
Tak. Dobra i tak. O, widzicie? Tam gdzie kropelki, tam nie ma ziemi, nie?
Także zupełnie nie spełnia to swojego zadania, ale i na to mamy sposób, tylko najpierw wyłączę wodę.
Także e, tak. Ogólnie rzecz biorąc, to to wszystko zostaje, bo my, e, ten mały arkusz, te pięć metrów, e, jest tylko i wyłącznie na testy, czy wybieramy tą agrowłókninę, czy tą bardziej zimową. To jest siedemnaście gram na metr kwadratowy, tamta jest dwadzieścia trzy gramy, ale jest jeszcze pięćdziesiątka.
Ona jest fajna, tak, ona jest fajna, ale
No jejku, nie na tle tych śmieci, bo naprawdę, no.
dobrze.
<laughs> Aż mi się źle wiesz.
Ona jest świetna, pod warunkiem, że nie biega tu kocur. Kocur zrobił sobie plac zabaw, <laughs> agrowłóknina już jest pocięta.
Tak, no mamy koteczka i te wszystkie dziury to jest, to jest już kiciuś, a, a rozwiesiliśmy to na ile to ma?
To jest ten kocur, który tam teraz wącha sobie roślinki.
Z dziesięć minut?
No.
I już mamy dziury. No.
A kociak już miał hamak, już miał wspinaczkę, ostrzenie pazurów, także plac zabaw sobie znalazł.
Ta. No.
No i wracając do tematu, wymyśliliśmy sobie, że po prostu będziemy, porobiliśmy dziury od zewnątrz, że będziemy to nawilżać, podlewać.
Bo to teoretycznie przepuszcza wilgoć, teoretycznie.
Nie przepuszcza.
Ale tak słabo, no spływa, no, no tak.
Woda potem płynie. Dlatego są porobione dziurki, po prostu to będziemy nawilżać z zewnątrz. Skoro od środka, no że nie wypłuczę,
Tak, licząc, że częściowo przez grunt będzie przechodziło. Zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
że nie wypłuczę ziemi z multipalet, tak jak ten szajs.
Eee,
A w ogóle nie wiem, czy powiesz o tym patencie z Allegro odnośnie, czy nie?
tak, no to dostałem maila, że jeżeli damy pięć gwiazdek, tym oni nas nie znają, nie wiedzą, że my tutaj coś nagrywamy.
<laughs>
Tak po prostu wysyłałem do wszystkich, że jeżeli damy pięć gwiazdek do tego zakupu, do, na jakość tych, tych zraszaczy, no to przedłużą nam gwarancję o sześć miesięcy. Tylko co z tego, że przedłużą nam gwarancję o sześć miesięcy, jak to już nie działa? No to tak, w ramach żartu, nie wiem.
No. A może to był żart, nie?
Jakaś kpina.
Ale prima aprilis te rzeczy, nie w tym miesiącu.
Może, no, to świetnie im, świetnie im wyszedł.
No tak a propos kocura właśnie, który świetnie się bawi.
No to żebyście widzieli, jak to, jak to wygląda, nie? No teraz jest zmoczone, więc kot trochę się waha, ale ogólnie rzecz biorąc to już sobie...
Nie, on, on nie widzi, o, nie ma oporów przed tym, czy to jest mokre, czy to jest niemokre, bo tam leciała woda w tunelu, a on się bawił.
Tak, i też się bawi.
Także to jest terrorysta, świr mały.
Ogólnie rzecz biorąc, to tam gdzieś będzie agrowłóknina i chcemy na dużo większą skalę to zrobić. No z normalnymi doniczkami, z tymi multipłatami, bo one tak też średnio się sprawują. Ale coś tu pomyślimy. Więc na razie, wracając, co będziemy robić? Będziemy to normalnie na opryskiwać to, to co jest tutaj, żeby zobaczyć, czy w ogóle tam jest trochę cieplej, czy to troszkę lepiej rośnie, czy ta agrowłóknina w ogóle cokolwiek daje. E, To będzie tutaj na zewnątrz, tak jak jest. I zobaczymy, czy to cokolwiek pomoże. Mamy jeszcze zimową wersję, dwadzieścia trzy gramy, no ale no nie mamy za bardzo gdzie. Dlatego damy na razie temu trochę, tak, czasu.
Tak, jeszcze ten pasek, który jest nieprzykryty.
No to powiedziałem przed sekundą, że właśnie zostaje, no, no, że, no, że zostaje tak jak jest i widzicie, jak mruczy fajnie.
Tak? Powiedziałeś? Nie było mnie to.
I zobaczymy, co z tego wyjdzie.
A, ja jeszcze mogę?
No, no tak.
Mogę. Tak, korzystając z okazji, e, chciałabym podziękować pani Marzence, która mnie porównała do Kwiatkowskiej.
Aha.
Najlepszy komplement, jaki usłyszałam w życiu.
A nie wiem, kto to jest w ogóle Kwiatkowski. Nie wiem, kto to jest.
Kobieta pracująca! Żadnej pracy się nie boi.
A, ta co tak, no dobra, to za, za lat <laughs> P R L-u, tak?
<laughs> No.
No dobra.
Także dziękuję bardzo.
<laughs> Dobra, bierzemy się za, za robotę. No i zrosimy to i idziemy gdzieś dalej coś robić. Może te, te doniczki, znaczy te multipłaty, te doniczki tam sobie posiejemy już w tym. To też tam nie do końca jest tak, jak powinno być. Kropluje te, no to wszystko przez to, że to nie działa tak, jak powinno.
Tak, po lewej stronie w ogóle są nienawilżone i nie, niepodlane, a po prawej stoi woda.
Krople, a po prawej piękna mgła. Tak, i no, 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 takie dwa na dziesięć, no.
Król lew.
Dobra, eee, idziemy działać. Król lwie.
Król lew.
Idźku.
Tak? Król lew.
Dostał mleka i szczęśliwy. Idzie.
Witamy
Dzień dobry.
u schyłku dnia. I co robimy?
Opowiadaj, bo ja nie mam mikrofonu.
Aha. No więc tak, robimy wstępną selekcję drewna. Tu mamy kantówki, które będą szły na jętki, jako drugie jętki.
Jako drugie język, bo trochę wyżej, albo po drugiej stronie, albo po i to, i to.
Plus ładne dechy, które będą szły po skosie, łączące kilka krokwi. Drewno stąd Drewno stąd, już nie myślę. Yy, przenieśliśmy sobie, pokażę Wam gdzie, i wstępnie je sobie selekcjonujemy, czyli dzielimy na grube dechy, cieńsze dechy. No tak wstępnie, bo one będą jeszcze do poobcinania w większości, część jest do wyrzucenia, ale musimy po prostu zrobić miejsce w garażu, bo raz będziemy tam sobie ciąć, impregnować dechy na górę.
Tu będziemy ciąć. Tu sobie zrobimy stanowisko na pewno do cięcia.
No to tak, ale
I ozonować będziemy tu.
przy okazji. Dodatkowo musimy zrobić miejsce w garażu, ponieważ za niedługo wjedzie pewnie materiał na dach. Więc chcielibyśmy, żeby to jednak leżało w takim miejscu, nie gdzieś na dworze, gdzie nas przeważnie nie ma. Teren jest zabezpieczony jak jest. No a tu będzie zamknięte, będzie sobie spokojnie leżało, czekało na pana dekarza, z którym już jesteśmy wstępnie umówieni. I o. I tyle. Na chwilę obecną, także pracujemy sobie dalej. Adrian krzyczał, nie ma kantówek, nie ma kantówek, miało być ich tak dużo, ich nie ma, a tu proszę. Piękne kantóweczki i cały stosik.
Czy się kłócisz ze sobą?
Mm, ty się dogadujesz ze sobą, ja się kłócę ze sobą.
Dobra, dobra.
<laughs> Także pewnie dzisiaj zobaczymy się już, jak będziemy się żegnać, tak?
Tak.
No na chwilę obecną tyle.
No i dobra, zbliżamy się już do końca. Pozostało to włożyć z powrotem po tej stronie. Będzie włożone na pion. A tutaj te miejsce będzie miejscem, gdzie będziemy sobie to ciąć ewentualnie, impregnować, czyścić. Tak, pani Sylwio?
Tak, panie?
No właśnie. No i tyle, no. O, no widzimy się może jak już poprzekładamy, prawda? Mamy spadek mocy już przerobowych. Już końcóweczka. Tak to wygląda z oświetleniem. Tragedii chyba nie ma. Mam nadzieję.
Adrian, schody widzi.
Oczywiście. Tu będą, tu będą, tak będą. Mniej więcej coś takiego.
Może troszeczkę pod większym kątem zobaczymy. A tu będzie mała łazienka. Łazienka, toaleta. Znaczy nie, tu będzie gdzieś tam prysznic i tu będzie sedesik pod schodami. Taki malutki, wiecie, męski, taki, gdzie jak będzie mnie ona wkurzała, to ja tam będę sobie przysiadywał i, ben, i, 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 będę, i będę sobie dyskutował, będę jej odpyskowywał. Taki będę bohater. <laughs> A jak już się sam ze sobą dogadam, to pójdę, przyjdę do Sylwii i ją przeproszę. Dobra, ty uważaj na kota, uważaj na kota.
Powtórz to jeszcze raz. Bo jak się sam...
Nie, co tam w życiu. Dobra, tyle od nas i do zobaczenia za chwilkę. Jak już to wszystko przerzucimy.
Jesteś na wizji. Tak. I wszystkie mądrości, które miał do powiedzenia w dniu dzisiejszym Adrian, to było właśnie to. <laughs>
Jestem zmęczony.
A ja to co?
A ty nic nie robiłaś. Pokazuj, wytłumacz jeszcze raz, tak dla pokazania dla...
Ja naj, najpierw pokazuję najgorszego podelca na świecie. Województwo mazowieckie, to ten właśnie.
To ten, <laughs> ta tutaj, największy podelec. Dobra, jeszcze raz. Byśmy wszyscy razem to fajnie zrozumieli, bo może do nas jeszcze to nie dociera. To jest wzornik, wzór na jętkę, mniej więcej. Może być mniejsza, bo wtedy damy jeszcze jedną wyżej. Czyli na tą po drugiej stronie, to mniej więcej to będzie. I ewentualnie jeszcze te mniejsze damy wyżej, bo widzieliśmy, że, że w tych nowszych konstrukcjach tak się daje, a my postaramy się jakoś tam ratować się, nie? Będziemy się ratować z tym, co, co mamy. Te długie deski, te, które będą ładne, a te, które mamy tutaj, wydają się naprawdę bardzo ładne, damy poprzecznie. Czyli to będzie coś takiego, tak? Tutaj tak. One będą łączyły krokwie, bo tak się podobno daje i tak podobno jest super i zwiększa to znacząco wytrzymałość całej konstrukcji. Tutaj w ogóle nie ma jętek, zobaczcie.
Jest, wisi.
No tak, no, a tu w ogóle nie ma, to zobaczcie, jak to, jak to się trzyma, nie? No dobra, coś chcesz jeszcze dodać?
Nie mam siły.
Ja też nie.
Już nie wiem, jak się nazywam.
Sylwia się nazywasz.
Ja się nazywam Sylwia.
No.
Okej.
Mamy starą klapę do, do Fiata, jakby ktoś chciał. I szyby do Fiata, jakby ktoś chciał.
I szyby do Fiata, jakby ktoś chciał.
I dużo rzeczy mamy jeszcze. I ten zbiornik musimy... Ach. Dobra, już majacze. Bardzo dziękujemy, że jesteście. Już jest siedemset subskrypcji. Jest ekstremalnie super. Kto by się spodziewał, że w tak krótkim czasie tak będzie to szło i no rewelka. Ale już nie przedłużamy. Bardzo dziękujemy, że jesteście raz jeszcze. Pozdrawiam Was serdecznie, życzymy Wam miłej nocki. Dziękujemy za wszelkie rady, za to, że jesteście tacy aktywni i tyle nam pomagacie. No i co? Do zobaczenia e, pojutrze prawdopodobnie. Czyli we wtorek. Dobra, tak. Trzymajcie się, mordeczki nasze kochane, i do zobaczonka. Hejka.
Dobrej nocy.
Dobranoc.